Zapraszamy do wysłuchania rozmowy z ekspertami KPMG w Polsce. Podcasty KPMG to cykl rozmów, podczas których specjaliści KPMG omawiają istotne zagadnienia gospodarcze oraz wyjaśniają problemy ważne dla przedstawicieli poszczególnych branż.
Dzień dobry Państwu. Zapraszam do wysłuchania rozmowy z Mateuszem Wąsikiem z działu doradztwa podatkowego KPMG w Polsce na temat ulgi internetowej. Jakie warunki należy spełnić, by móc skorzystać z ulgi?
Jeżeli podatnik płaci za używanie internetu, może skorzystać z tzw. ulgi internetowej. Rok 2012 jest ostatnim, w którym ulga internetowa obowiązuje w takiej formie jak dotychczas. Ulga dotyczy korzystania z sieci internet. Prawo do ulgi mają nie tylko ci, którzy korzystają z sieci w domu, ale również osoby posiadające internet mobilny.
Ile można zyskać?
Należy pamiętać jednak, że ulga internetowa jest limitowana. Od dochodu można odliczyć wydatki poniesione w roku podatkowym w maksymalnej wysokości 760 zł. Ulga nie przysługuje natomiast na wydatki związane z instalacją, rozbudową, modernizacją czy serwisowaniem sieci. Jeśli podatnik płaci za internet wspólnie z drugą osobą, co potwierdzają odpowiednie dokumenty, każdemu z nich przysługuje prawo do ulgi internetowej w ramach odrębnego limitu.
A jak skorzystać z ulgi?
Odliczenia ulgi można dokonać od dochodu podlegającego opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych na zasadach ogólnych, to jest według skali podatkowej, w trakcie roku podatkowego w przypadku podatników, np. prowadzących działalność gospodarczą czy uzyskujących dochody z najmu, przy czym ostatecznego rozliczenia należy dokonać w formularzu PIT-36, dołączając informację PIT-O lub po zakończeniu roku podatkowego w zeznaniu PIT-36 lub PIT-37 wraz z informacją PIT-O. Odliczenia można także dokonać od przychodu podlegającego opodatkowaniu zryczałtowanym podatkiem dochodowym od niektórych przychodów osiąganych przez osoby fizyczne. Może to zarówno nastąpić w trakcie roku, jak i po jego zakończeniu. Tutaj odpowiedni będzie formularz PIT-28 wraz z informacją PIT-O.
A co z dokumentami, których może zażądać od podatnika Urząd Skarbowy?
Podatnik nie musi posiadać wyłącznie faktur dokumentujących wydatek na internet. Nie oznacza to jednak, że faktura jest całkowicie bezużyteczna. Nadal jest jednym z podstawowych dokumentów uprawniającym do ulgi. Ale warto zaznaczyć, że ilość takich dokumentów od 2011 roku wzrosła. Z ulgi internetowej korzystać mogą tylko osoby, które posiadają dokument stwierdzający faktyczne poniesienie wydatku oraz zawierający dane odbiorcy usługi, dane sprzedawcy usługi, rodzaj oraz kwotę zapłaty. W praktyce oznacza to więc, że dowodem oprócz faktury będzie również potwierdzenie przelewu bankowego lub bankowe potwierdzenie zapłaty, gdy tytułem płatności będzie płatność za dostęp do internetu.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do wysłuchania kolejnej rozmowy z ekspertami KPMG w Polsce. Wszystkie nagrania dostępne są na stronie kpmg.pl.